Rzuty, rzuty, znowu rzuty, ponownie łoś. A jestem w takim zagajniczku. No i co? W tamtym roku tutaj przechadzałem się. Nic nie znalazłem. W tym roku wychodzi na to, że z poprzedniego sezonu znalazłem. Hm. Albo jeszcze lepiej. No to może być grub. No, bydlaczek mały. Tak. Nie no, chyba nie poprzedni sezon. Dwuletni mi się zdaje, że będzie. Tak, trochę tego zielonego jest. No, szkoda, że w tym poprzednim sezonie nie, nie zauważyłem. Aż się tu przedzierałem. Ale jest jak jest. Coś się znalazło. Drugi, drugi staruszek w tym sezonie. Nic, dashboard, do usłyszenia. Rzuty, rzuty. Nowe rzuty. Jestem w takim zagajniczku. No i co? Szukam nowego rzutu. A się mi zawsze trafia coś innego niż chcę. Chodzę już ponad dwa tygodnie. Ale jest jak jest. Bierzemy to, co mamy. Nie marudzimy. No i tutaj, idąc trochę tak się przechadzając, zauważyłem takie cudo. Nie z tego roku. Będzie poprzedni rok? Tak, poprzedni rok będzie. No już trochę tu leży dziadek. Także bierzemy to, co jest. Nie narzekamy. O ile leży z poprzedniego roku. Tak. Rososzko małe. To by się spodziewał. No, może i się spodziewał, bo chodzę, to na pewno się trzeba coś takich rzeczy spodziewać. Więc dashboard, do następnego razu.